Przecież to nowe, dziewięć dni temu.
Outfit to i drugi by kupili. Z moją mamą parę lat to widzieliśmy się na Skype'ie tylko. Dlatego chwalę się, że pykło. Pamiętam Wigilię, gdy potrawa stała jedna. Pierogi z Biedronki, dziś na stole nie ma miejsca. Biłem sześćdziesiąt kilo, jakbym najebał konfidenta. Więc zamiast się użalać, zapierdalaj po zwycięstwo. Właśnie pykła
O, mój dziadek mi opowiadał, że właśnie, że mięso to tylko było od święta na przykład, nie, że kiełbasa czy coś. On się chyba w ogóle urodził, że nie dojechał do szpitala, tylko na wozie, wiecie, w konia. Jechali i że matka go urodziła na e, taki powóz kiedyś był, nie? Że konia się przyczepiało i nie wiem, jak to się nazywa, furmanka czy chuj wie jak. Ja bym kiedyś bardzo chciał odcinek nagrać z moim dziadkiem, ale on się skrępuje kamery. Bo czasem mi opowiada ciekawe historie. Do refrenu, okej.
szósta płyta, po pierwsze miałem znikać, a po pierwsze to nie pyta się, czy ktoś miał dosyć życia, więc nie pytaj go, czy cierpi, tylko mocno przytul, a jak śmiejesz się z depresji, to wiem, nie wiesz nic o życiu, szpaku. Wziąłem wszystko, co nie chciało życie. Z dala od kurestwa
Fajne, fajne.
Z dala od kurestwa spełniam stary. Całkiem sam, sam, sam. Wziąłem wszystko, co nie chciało życie dać. Pewny siebie, bo rapuję tu jak ty
Znaczy fajny dźwięk, ale no tutaj te tańce i ci ludzie to tak mniej. Bo nie pasują do, te, do tego wokalu oni, nie? Bo to niby, że tak jakby te dziewczyny, ale one, no nie wiem, jakby nie, nie zgrały się dobrze z muzyką. Mam wrażenie. Za bardzo skaczą. No, to jakby tą ciągle obserwowałem, nie? Tą taką w takich warkoczykach i jakby nie jestem sobie w stanie wyobrazić, że to ona śpiewa.
Wziąłem wszystko, co nie chciało życie dać. Pewny siebie, bo rapuję tu
Ale dźwięk spoko. Dark Power, witamy wśród wilków, au.
jak ty nikt w Polsce. Wy się tam kłóćcie, kto jest drill, kto jest opiumowcem. Mają mnie za ćpuna, nie ma się co dziwić, bo wciągam wasze randomowe linie o niczym. Jak cię dojeżdżają w szkole, zapisz się na M M A, bo największy szacunek zawsze w
Piotr, witamy wśród wilków, au.
ludziach budził strach, to odrzuca ich od prucia jak kalafiory na uszach. Im bliżej szczytu, coraz bardziej gnije dusza. Wziąłem wszystko, co nie chciało życie. Z dala od kurestwa spełniam stary.
Wziąłem wszystko, co nie chciało życie dać.
O, ja na przykład... A, bo dobra, bo nie będę wam puszczał teraz nut. Ale kiedyś słuchałem na